Cześć widzowie, mam do was smutną wiadomość i mój kuzyn też ma do was smutną wiadomość. Dzisiaj nie ma go ze mną, ale otóż mieliśmy zrobić piosenkę, która miała być premiera, ale kurde, niestety jej nie zrobimy. No, nie zrobimy jej niestety. Jutro też raczej powracamy do Prigo 14 i sorki, ale niestety nie robimy. Nie mogę powiedzieć, dlaczego jej nie możemy. Znaczy, powiem, nie możemy jej dlatego zrobić, bo niestety Kubie, mama się nie zgodziła Kuby i dlatego nie możemy. No taki krótki filmik.